Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pana retroSZPUNTAfan. Odpowiadam na Pana pytanie. Co Pana i Pana kanał na YouTubie retroSZPUNTAfan czeka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Co Pana i Pana kanał na YouTubie retroSZPUNTAfan czeka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Mhm. Co czeka? No bardzo fajny okres tak naprawdę według kart, ale po kolei. E, karta wyjściowa to jest Rycerz Denarów. Rycerz Denarów mówi o niespodziankach, o dobrych wiadomościach, o newsach, e, o tym, że jakby jakieś niespodzianki, szanse będą przed nami, tak? Czyli to jakby od razu. E, mm, również, e, jakieś jakby dobre czasy, tak? Według kart dobre czasy będą tutaj przed Panem i przed Pana kanałem. Em, jakieś możliwe współprace, e, dobre wieści, to wszystko jakby takie pozytywne, fajne rzeczy, jak najbardziej. Natomiast, e, w przeszkodzie mamy kartę Diabła i w sednie problemu karta Dwójki Mieczy. Tutaj mogą się pojawiać jakby przez ten rok, tak, w tym roku mogą się pojawiać w Panu jakieś wątpliwości, ale one jakby będą wynikały tylko i wyłącznie, e, z takich no zadiableń, tak, czyli z jakichś, czy to, e, z, po prostu z kompleksów, tak, jakichś Pana, e, które są jakby bzdurne, tak, nie powinny w ogóle mieć miejsca, czy to jest z jakichś takich uzależnień, em, nawet nie w takim koniecznie znaczeniu uzależnienia nałogi, tak, tylko to mogą być nawet jakieś takie, mm, no nie wiem, złe nawyki, tak, jakieś toksyczne relacje, czy to autodestrukcja, czy jakieś właśnie nałogi, e, czy no jakieś takie zadiablenia, tak, jakieś takie namiętności silne, targające po prostu Panem, to je-, to będzie w przeszkodzie. Zaś w sednie problemu mamy dwójkę, e, wątpli-, wo-, dwójkę mieczy, tak, czyli kartę wątpliwości. No i to gdzieś tam może się po prostu tak, e, e, mm, przewracać tak jakby, tak, czyli może jedno z drugiego wynikać, czyli albo te zadiablenia z tych wątpliwości, albo wątpliwości z tych zadiableń, tak? Natomiast rzeczywiście, no, gdzieś tam pewne wątpliwości, ale i, i, i gdzieś tam właśnie pewne takie zadiablenia, em, problemy na takim gruncie, no po prostu one są tylko w głowie, tak? I z nimi ła-, gdzie można, e, zawalczyć, tak? Tylko po prostu czasami, e, człowiekowi no, brakuje chęci, brakuje odwagi. Natomiast to mogą być takie problemy, tak? Także warto zdecydowanie, e, po prostu no, wziąć w swoje ręce los, wziąć w swoje ręce, e, te wszystkie jakieś przeciwności i po prostu z nimi no, zawojować, tak? Żeby te wątpliwości zniknęły raz na zawsze i wszelkie jakieś negatywy, tak? W, w karcie diabła po prostu, żeby odeszły, bo to jest do mm, mm, przeciwstawienia się jak najbardziej, tylko trzeba chcieć.
Tutaj mamy kartę cesarzowej również i to jest bardzo dobra karta, bo ona mówi o narodzinach, czy to dziecka, czy idei, koncepcji, o takim życiu w zgodzie z naturą, ale również o takiej harmonii, o tym, że coś się rozwija bardzo ładnie, prężnie. Także na pewno będzie tutaj rozwój, jeżeli chodzi o Pana kanał i o Pana własny jakby rozwój osobisty. Również cesarzowa bardzo często mówi o tym, że jakaś kobieta bliska sercu, tak, czy to partnerka, czy matka, czy przyjaciółka, no jakaś bliska, czy siostra, tak, jakaś bliska sercu kobieta może mieć wpływ jakby na dalsze Pana poczynania w tym zakresie, na Pana życie i, i jakby na Pana decyzję w związku z kanałem. Może mieć oczywiście dobry wpływ, tak, może do, dobrze gdzieś tam wpływać na, na Pana kanał, na Pana decyzje z tym związane. Ale karta cesarzowej to jest rewelacyjna karta, też mówi o kreatywności, o cykliczności, o tym, że po każdej burzy nadejdzie słońce, tak? To jest bardzo, bardzo fajna karta i bardzo dobrze, jakby dobre czasy, po raz kolejny tak dobre czasy według kart będą tutaj i przed Panem, i przed kanałem. No i to, co nieuniknione i wynik, karta sprawiedliwości, karta szóstki kielichów. Karta sprawiedliwości mówi o tym, że gdzieś tam wszystko to, co Pan dał z siebie, czy to jeżeli chodzi o rozwój kanału, czy, czy gdzieś tam o inwestowanie w siebie, to to przyniesie plony, tak? To, co Pan po prostu z siebie dał, to będzie jakby zwrócone. I również to będzie taki przed Panem czas podsumowań, takich rozliczeń się, rozliczeń z tym, czego Pan dokonał, czego Pan sobie życzy dalej, czego Pan chce, jakby w jakim kierunku chciałby Pan dążyć, w jakim kierunku Pan będzie chciał iść, na co, na co Pan się nie zgadza, co jest dla Pana ważne, tak? To będą takie podsum- będzie czas podsumowań, będzie czas roz-, rozliczania się z różnymi aspektami, czy to z przeszłością, czy to właśnie z takimi em, typowo życiowymi kwestiami, tak? Będzie Pan po prostu podsumowywał. No i wynik szóstka kielichów to jest wspaniała karta mówiąca o bliskości, o cieple, o cieple rodzinnym, o przyjaciołach, o fajnym towarzystwie, o tym, że otoczenie bardzo pozytywnie nas odbiera i naszą pracę. Czyli no niewątpliwie Pana kanał będzie się według kart cieszył dużą popularnością i dobrym odbiorem, bardzo pozytywnym, fajnym, ciepłym odbiorem em, przez właśnie widzów, tak, słuchaczy, bo to jest rewelacyjna karta. Przyjazne, fajne, ciepłe otoczenie, jakby mm, korzyści, radość, e, satysfakcja, e, szczęście, fart wręcz, tak, na każdym polu. E, także to są bardzo dobre karty. No wszystko to jest najlepsze tak naprawdę. Czyli reasumując, dobre wieści, dobre współprace, informacje, niespodzianki, dary od losu. Proszę tylko panować nad swoimi e, różnymi takimi tok- toksycznymi kwestiami i, i wątpliwości powstrzymywać absolutnie, bo to nie będzie korzystne. E, Bardzo dobry, fajny, kreatywny czas wzrostu, tak, e, piękna rozwoju, Ale również karty proszą, żeby wykazać się cierpliwością, bo nie od razu to może przyjść, dopiero gdzieś tam po jakimś czasie, ale proszę się wykazać cierpliwością, bo na pewno według kart dobre nadejdzie, tak? Czyli wspaniały czas, tak jak mówiłam, również podsumowania, rozliczanie się z tym, czego Pan sobie życzy, co Pan osiągnął i tak dalej. No i fantastyczny odbiór przez otoczenie, bardzo sprzyjający, ciepły, miły, przyjazny czas w bardzo dobrym towarzystwie. Także według kart super czas Pana czeka i Pana kanał. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.